Dzień dobry, witamy się we vlogu. Ja nie wiem, czy Jarek dzisiaj coś nagrywał, ja nie, gdyż ciężko pracowałam z czwórką dzieci. Tak, czwórka była. A najlepsze jest to, że mieliśmy dzisiaj do 16. Ostatnie dziecko.
Mama, Miśko będzie się uczyć, tak?
A, czwartek. Najlepsze jest to, że do 16 mieliśmy ostatnie dziecko rodziców, którzy siedzą w domu i mieszkają naprzeciwko, na tej samej ulicy, centralnie naprzeciwko. Dziecko wyszło o 15:57. Jezu, wystraszyłam się. Idziemy tam na alejki do parku, żeby nie przy blokach. Wystraszyłeś się? To dawaj rękę. Czyli się nie wystraszyłeś? Na alejkach pewnie będą ludzie, którzy puszczają.
Każdy nie tak się.
Gwiazdy są wysoko, nie trafią w gwiazdy.
A ja chcę to ja.
Z Igorem jesteśmy daleko.
Mama, nie, ja mam do tego.
Tam Jaruś, no.
Już!
No uciekaj!
Mama, cieszy się! Mama, dzień dobry! Mama, cieszy się!
Cieszę się! Chyba nie tylko my. No?
Co?
30.
Mogliśmy to jak była 12.
Czemu?
To było lepiej.
No, ja lubię zapach siarki. Czekajcie, Jarek mi tu każe pokazać.
Chyba im coś nie poszło.
No, chyba coś nie wyszło.
Bo ona powinna...
Nie było widać. Nie lubię takich dziurek, bo ja mam tą tropofobię. Nie mogę na to patrzeć.
Boi się strzeliło ciebie? Tak?
No, bo oni... Coś im nie wyszło. Bo to powinno do góry wylecieć, wiesz? I dopiero wtedy. Jakbyście chcieli wiedzieć, czy się koty boją. Piwka nie wiem, gdzie jest. Ale o jakiś czas z taką miną Leo stoi.
Taka łóżka.
Siedzi na stole. O, faktycznie Igorek jadł. Patrzcie. Jaką on ma minę. Leoś! Boisz się? Patrz, jaką on ma minę.
Się boi.
Ale dlatego do nas wchodził cały czas tutaj.
Chodź, Leo, chodź.
Leoś, chodź, przytulimy cię. Cały czas patrzę, wiecie co? Okna. No.
Chodź, Leo, chodź.
Proszę.
Chodź, Leoś, chodź. Fiwka, chodź.
Leonidas. Chodź.
Chodź, Leoś, chodź.
Leo, nie martw się, to tylko jedna noc.
Nie strasz go, bo on jest wystraszony.
Jutro trochę postrzelają. 5 minut do nowego roku 2025. Postawię tam, gdzie strzelają.
Nie spadnie, to jest to.
Szczęśliwego nowego roku!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Ja co się mówi trzeci raz?
And it's twisted, you can get with the evil from you.
Szczęśliwego nowego roku.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Co ty mnie nagrywasz?
I got issues in my head, I like you in my bed, but you
No. No,
Idziemy?
keep me on read. Everything is so better not text or I'll come off desperate.
Zobaczymy, czy jeszcze postrzelają, patrz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I
Tak się z nimi wraca, jeśli chodzi o pole.
Idę Śnieżkę!
Jest <coughs> parę dni później, byliśmy teraz u Marzenki
Idę Śnieżkę! Chodź, idziemy Śnieżkę! Tata, chodź, idziemy Śnieżkę!
i śnieg miałam nawet w staniku. No. Tym wesołym <laughs> akcentem kończymy tego krótkiego, dziwnego vloga. Następny już będzie ładniejszy. Jutro nagrywam. Jutro mam Trzech Króli. Wy też zresztą.
Przesadziłaś sobie. Przesadziłaś sobie.
Tak to jest, jak się wiecie, pierwszy raz w roku pojawi śnieg.
Stopił się śnieg!
No, roztopił się śnieg.
Czemu?
Pan jest.
Jak to? Jak to jestem czerwony?
Jak to?
Także kończę tego vloga. Powiem wam, że ten tydzień był dla mnie jakiś jak kręcony. Nie mogłam się tak zebrać do nagrywania, bo nie wiem, czy tak macie. Ja na przykład tak mam i nieraz to mówiłam, że na przykład nie potrafię odpoczywać, jak mam nieporządek jakiś delikatny. I wiecie, na przykład tutaj jest taki delikatny rozgardiaż, bo nie sprzątaliśmy dzisiaj. Ja w ogóle dzisiaj miałam jakiś taki dziwny dzień, bo wiecie, coś stało się? Wzięłam i <clears throat> obudziliśmy się, poszłam późno, późno spać, okej. Obudziliśmy się jakoś przed 10. Z Igorem ostatnio uczymy się literek. I idzie to bardzo opornie, ale to tak bardzo opornie, że ja już też nerwy tracę. Igorku, jakich się nauczyłeś literek? Możesz się zastanowić.
Czym te tosty ser?
Mogę powiedzieć motyl?
No.
Motyl, my, a.
My, a, tak.
Nie.
Z czym te tosty?
Serem.
Motyl.
Ja Igorek sobie zażyczył tosty z serem. Mówię, musimy kupić zwykły toster, bo mamy ten taki, wiecie, to duży. I tak wszystko to wyciągać, ten taki, wiecie, takiego normalnego to nie ma za bardzo sensu. Co tak patrzysz? Igorek zje tosty. Jutro jest Trzech Króli, więc chyba jutro będziemy musieli z Igorem, bo Jarek już idzie do pracy, <clears throat> to będziemy musieli z Igorem pojechać do Wieliczki, bo tam jest jedyny sklep, który będzie na pewno czynny.
Oglądam ciebie. To masz, to masz, to masz. Potem tam masz pisaczek, pisaczek.
Więc wiecie. Nie, to jest z telefonu, kochanie, Rysik. Więc tam pewnie, no ale to zobaczycie w kolejnym vlogu, bo jutro chcę nagrać normalnego vloga.
Czemu? Czemu? Czemu?
Żebyście mieli nawet już pojutrze. Co, kochanie, czemu? No bo mama montowała chwilę film teraz i dogrywam, żeby zmontować i dołożyć. A ja lubię tym montować.
Czemu masz? I działasz? Też tyle.
No, także opowiem wam jutro, jakie mamy problemy ostatnio z Igorem. I musicie mi doradzić, czy to jest po prostu ten okres.
Ja i przyczynem. Tak.
Bo już nie wiem, co robić czasami. Ale okej. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że już w jutrzejszym vlogu. Jak nie, to po jutrzejszym. Ale nie, myślę, że już w sensie dla was w jutrzejszym. Bo chcę właśnie 6 wam nagrać. Będziecie ze mną układać, bo widzicie, ja nie mam jakiegoś takiego bałaganu, jak widzicie. W sensie, widzicie, tu jak butelka za jeden soda stream, tam jest i wiecie, takie... Nie wiem, ja o, na przykład Jarek jadł coś, zostawił talerz, czego nienawidzę, chusteczka, a o tam Igor jadł drugą. I wiecie, takie niuansiki, które mnie <laughs> denerwują po prostu. I ja już na przykład, wiecie, nie mogłam się zebrać, bo trzeba było posprzątać, ja zmęczona. I już nie mogłam się do nagrania, bo właśnie. I nie wiem, czy to jest jeszcze ta nerwica natręctw moja, czy po prostu jeszcze jakiś Zaleciałości, pozostałości po tej mojej depresji, co miałam, bo ja pamiętam właśnie tam, mnie to strasznie depresjonowało, to, że był bałagan, ja też nie miałam siły sprzątać, no bo wiecie, jak jest w depresji i to tak, wiecie, się mi nawarstwiało, nawarstwiało, nawarstwiało i masakra. I wiecie co, teraz już mam mokre i tłuste już włosy, bardziej mokre, bo wczoraj była u mnie śliweczka, nie nagrywałyśmy nic, ale wiecie, co?
Nic.
Ale my ze Śliwką siedzimy jak po prostu stare znajome, chichamy się i takie rzeczy, więc nie miałybyśmy za bardzo co nagrać, bo nie rozmawiamy wtedy do telefonów. Także wiecie, po prostu to ja ją tu przyjmuję jak swoją taką naprawdę dobrą znajomą i naprawdę nadajemy na podobnych falach. Także wiecie, jakoś tak nie włączamy, ale i tak muszę się do niej odezwać. O ten jej mikrofon, bo mój Jaruś też kupił, muszę ten adapter kupić, jak to łączyć z telefonem, bo nie chciałabym osobno mieć dźwięku, osobno, wiecie, ścieżki nagraniowej, więc muszę się do niej zapytać i muszę zrobić brwi, z tego co widzę. I wiecie o tym, że odkryłam.
Mama.
No.
No to nie wiem, jak się robi to. Tosty.
Jaruś, a w czym ty mu zrobiłeś tosty? Wiecie co, i tak przerwałam nagranie, bo tam Jarek Igorowi zrobił, wiecie, chlebka z tym takiego tostera, co tak wyskakują te tosty.
No. Tak, a gdzie a musi gdzieś indziej. Mamy taki duży toster.
No, a on się taki zwykły, żeby było zamykania. Ja mówię, mamy taki wielki, że możemy obiady tam robić, a po prostu trzeba kupić taki zwykły.
Tak, takie małe. Takie małe.
I przerwałam, bo poszłam zobaczyć, no i już nie nagrałam. Taka jestem. No, ale powiem wam właśnie, że zapytać Śliwki, bo właśnie widziałam, że ona ma tego też mikrofon na ostatnim vlogu i właśnie muszę zapytać, jak to tam to działa. I powiem wam szczerze, że to, co wam też nie przerwałam, że ja po prostu mam dzisiaj taki dziwny dzień, bo wstaliśmy przed 10. Chwilę z Igorem, tam Igor zjadł śniadanie. Chwilkęśmy popatrzyli na literki, bo po 10, jak wiecie, co mnie złapało takie straszne znów spanie. Wiecie, ja spałam, nie spałam 40 minut wcześniej wstałam. Nic nie jadłam, ani nic, tylko się napiłam wody, mam tutaj zwykłą taką, wiecie, mineralną. I mnie takie spanie dalej wzięło, że to był jakiś dramat. I położyłam się. Ja się przebudzałam za jakiś czas, ale mówię, a jeszcze 5 minut. I wiecie, tak się zastanawiałam, tak się budzę w końcu, mówię, no ciekawe ile minęło, może taką pół godziny się może spałam, no nie?
Nie bardzo dużo.
Ej, a to było po 10, a ja się obudziłam za 20 czy o wpół do drugiej.
O.
3 godziny jeszcze spałam, rozumiecie? Nie wiem, co to było.
O matko.
Czy jakieś przesilenie, o co chodziło, no nie?
A widzicie może moje włosy?
No, więc ja po prostu wstałam.
Tutaj ja lewą. <laughs>
No jest. Przylepa.
A nie mam zębów. A.
Tak nie masz ząbki? Hmm?
Co się z nimi stało?
Ciągali mnie i siupali mnie i ciągali.
Tak, spali.
Bardzo mnie boli.
No nie bolało ci to, bo spałeś. Ale ząbki cię bolały, tak? Dlatego ci powyciągali.
Jak skończyli, tak?
Jak się obudziłeś, to cię szczęka...
No.
No nie bolało cię, ale ci tak dziwnie było, no nie?
No.
Bo byłeś zdrętwiały, opuchnięty.
A mogę się napić.
Mhm.
Tak?
Mhm.
No nie było tak. Nie było tak nisko. Czemu to jest taki? No taka kieszeczka tu. Co jest?
Takie kreseczki są, że miała prosto mniej więcej.
Ten kisik? A masz?
No i właśnie, i powiem wam, tak właśnie spałam, nie wiem. I tak naprawdę wstałam i tylko podgrzaliśmy zupę, <laughs> więc zjedliśmy zupę. Potem drugie danie i poszliśmy do Marzenki.
Mogę to pokazać?
Co?
Tak. Patrzcie.
No, to z rysik.
No, takie fajnie.
No.
Chcecie taki telefon, to kupcie, żeby...
Chcecie taki telefon, to sobie kupcie.
A ile kosztuje?
Słyszeliście? 1 500 000 to 900.
Ty.
No. Także miałam dzisiaj przekichany dzień.
To ty. Czemu?
Dobra, kończymy vloga. Kiedyś trzeba iść spać, szczególnie ktoś tu musi iść spać. I oczywiście nie chcę do siebie, ale dzisiaj masz zakaz przychodzenia do nas do łóżka.
A gdzieś tam.
Ale bo w nocy.
O. A już
Tak nas skopał mnie, może dlatego też tak spałam potem. Ja co chwilę go poprawiałam, bo po prostu tak kopał, przepychał się, że to był po prostu jakiś dramat.
nie.
Bo on już jest wysoki i go raz strasznie znów ostatnio do góry pociągnęło, przez to znów się robił chudy, się znów zrobił, nawet Marzenka dzisiaj też powiedziała, ale ja sama widzę, co wiecie, jak go mam na co dzień, że go do góry mi pociągnęło dość tak, no z pół głowy spokojnie. Bardzo go do góry pociągnęło ostatnio, no ale mówił, że go nóżki bolą.
Siema.
To co się mówi? Żegnamy się w końcu.
Dobranoc.
Dobranoc, do zobaczenia powiedz. W kolejnym vlogu jutro nagramy, tak? Jak będziesz z mamusią spędzał czas.
No. Tak.
Tak?
No. A dzieci takie czerwone.
No, także ja się żegnam. Do zobaczenia.
Ja też żegnam.
Buziaki.
Pa.
Pa.